<laughs> Jaki jest twój naturalny kolor włosów, że tak zapytam?
Blond.
No i fajnie, <laughs> no i pogadali. 4, 6, 4 plus 3, 7, 6 na minę.
O Boże, a wy umiecie to ten?
No pewnie.
Nie.
To umiemy.
Minę rozbroić.
Teraz uwaga. Wjeżdżam w chłopa, wysiadamy, radiowóz go jedzie dalej, radiowóz robi boom, on robi boom i my bierzemy odszkodowanie.
Janek, ja chcę jeszcze trochę pożyć.
Przestań, przecież ty wyglądasz na 29. Wystarczy.
Wcześniej mówiłeś, że na więcej.
Stara próchwa.
Ruda.
Witam obywatela, witam, witam. Jestem. Dobra, teraz tak.
Ja wolę tutaj stać, bo jak pierdolnie, to ino raz.
<laughs> Ja mam 32 lata w tym roku, 22 października kończę, jestem znakiem wagi. Mam dwóch synów, jedną córkę i teraz tak, jak to ja tego nie ogarnę, jak to no to jest Amba Fatima.
Ja na 3 próby zrobiłem 3. Dasz radę.
No to czemu nie robisz?
No bo nie mogę sam.
No to jest
Ja robiłem komuś.
No to jest śmiesznie.
Słuchaj, ja mam do ciebie takie pytanie. Robiłeś kiedyś taki wytrych?
Tak, tak, ja już Tego, ale ja nie mogę ci tego zrobić.
no.
Ja mogę.
O,
chcesz spróbować?
O Boże.
Dobra, Janek, to radzę ci bo...
Ona to ogarnie, ona to ogarnie, ona jest ruda, ona ogarnie. Tina, odsuń się.
Byłaś w bomb składzie jakby...
Ała! Kurwa!
Jezus, jak wyjebało bao!
A to
Lajoku, dziękuję za subskrypcję, witam na Kiku i Mati również za 8 miesiąc, witam ślicznie.
Mówiłam o twoim bomb składzie, tak? Mówiłam właśnie.
Ani odliczanie, nic, od razu.
La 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 la. Obywatelu, wezwiemy ci jednostki IMS. Przyjął?
Przyjął.
Wezwij, wezwij, bo jak im tam nogi pourywało pod tymi spodniami.
Janek do szamanów.
Co tam, Janek?
No co, no je, no je na plaży.
No to już.
No to już Janek wysyła.
No właśnie, musiałam cię tylko lekko pyknąć moim lewym cycem.
Ja pojadę z Karoliną.
Ściągam konia w alegacie. Poszło. IMS-ki! Witam, witam.
Hello, hello.
Zapraszamy. Szamani, proszę użyć swoich skilli.
Bomba pierdzielnęła.
No,
No.
Wiesz, pana, panią.
To i to.
Janek, żebyś taki taneczny do rozbrajania był.
Ja nie mogłem niestety.
No właśnie, i widzisz, co się narobiło.
Tylko Janek uważaj, Karolina będzie kierować.
Oho. To nie.
Powodzenia, Janeczku.
To nie.
To kurde, zdjęcie chciałam ci zrobić.
Dobra, rób mi fotkę, niech widzi, co straciła szmulica.
Która?
Janek, na BMX się wskocz, lepsze zdjęcie.
Mama, mogę BMX-em na dach?
Chyba.
Przypominam. Dobra, dobra, szybciutko, bo mamy martwych ludzi.
Jadymy!
Cofaj.
Co wy tam robicie?
Kombinujemy, jak by zamknąć.
Aha. No kurwa, no może być, ja Janek, witam.
Ja straciłem panowanie nad kierownicą, to auto z tej firmy taksówkarskiej.
Panowanie nad kierownicą, straciłeś prawe tylne drzwi. Za chwilę stracisz prawo jazdy, zapraszam na poboczem. No. To co, dziewczyny, idziecie?
No.
Proszę. 464 plus 3 kod 6 na taksi Vespucci Boulevard.
Proszę pana, zgasi pan silnik.
Tinka! Wika!
Kierowca, zapraszam tutaj na chodnik do mnie.
Już idę, idę.
Aha.
Się przedstawię.
Wróci BCSO, wróci BCSO, już tutaj wiesz, elegancko rozmawiane było z Jackiem.
464 Aleksandra Katkiś. Dokumenty pana?
<coughs> Ja nawet nie mam parcia, żeby być szefem, ja to totalnie w to mam.
To nie ma, no. Szkoda, ten pan nie ma.
Ale fajnie by było mieć to BCSO, no nie? Naprawdę przyjemnie by było.
Zobaczymy.
Ogólnie mam plan.
Na komendę
Jaki?
No.
poproszę.
Chłop przed chwilą na Barbena Road jechał kasetkę, ale uprzednio robił poprzednią kasetkę, czyli dwie. Bo tam są dwie. Czyli trzeba iść szlakiem i trzeba podążać prostą linią.
Na Seniora Freeway.
No.
A podrzucisz mnie najpierw na komendę?
Okej.
Czemu?
Bo ja muszę lulu.
Ja zaraz Tinka pójdzie.
Nie, jeszcze nie.
Aha.
Nie, coś.
Ale też nie długiej porze.
Aha. Dzięki za 500.
Słuchaj, różnica pomiędzy mną a nią jest taka, że ona śpi dłużej ode mnie.
Nie, wstaję codziennie o 7, mam robotę.
Aha.
A, to tak jak ja. Wybacz, wybacz mi, Tina.
Jaką robotę?
No mam coś do robienia.
Wywóz śmieci.
Tam, wywóz śmieci.
<laughs>
Czyli co na przykład?
Śmieci wywozi, nie?
No, utylizacja.
A, utylizacja, dobra, przyjąłem.
A.
Jedziemy szukać przestępcę.
Pa.
429 plus 1, rozpoczynamy 80 za szary sedan, jedziemy
Dobra. Pa! No chyba nie. O,
Aha.
aktualnie w kierunku północnym od muzeum, zjeżdżamy na Del Perro.
80.
Potrzebne nam wsparcie i wolne radio.
Muzeum za nami. Przejdźmy na wsparcie. Jedziemy udzielić wsparcia.
Dwójka, dwójka, dwójka i mamy go tu. Autostrada, nie?
Lecimy Del Perro, zjeżdżamy Del Perro, jednak odbił. Będziemy wjeżdżać pod tunel. W tunel wjeżdżamy przy kolorowym parkingu i będziemy się wbijać w stronę GOH.
Dobra. W porządku, w porządku, wszystko jest w porządku, dzisiaj jest elegancko.
Poprawnym pasem ruchu cały czas w tunelu lecimy.
Tylko kurwa nie byłem na rowerze od 3 dni, bo się nie da jeździć, jest tak duszno.
Wyjeżdżamy z tunelu i kierujemy się w stronę GOH, z lewej strony plaża i dom.
Nie da się, po prostu się nie da. Już. Proszę. Chciałeś go, to masz.
Nie chciałam.
Teraz będą patyki.
Chyba nie.
Będą.
Zakleszczył się.
No oczywiście, Loki. Oczywiście. Bo tym rolkosie byś zrobił jakąś dobrą batelkę, by my tu kurwa pokazali widzom, tralala, tirarira. Sebuś zrobił, wszystko fajnie.
To jest. Chciałam, że to auto na koła się weźmie.
Wiesz, o co chodzi? No. Kurwa, poddał się.
Niemożliwe, nie?
Kurwa.
Dzięki za wsparcie.
Aż dziwnie.
No. Cud nad Los Santos. <clears throat> Dobra, Tina, muszę sprawdzić, czy ty jesteś mądra.
Ej, podjedziemy?
Na drzewie jest A, B i C, A, B spadło, co zostało?
Na drzewie jest A, B i C? I co spadło?
No tak. A, B <laughs> Na drzewie jest A, B i C, A, B spadło, co zostało?
Nie wiem, B i C.
I C.
Jeszcze raz.
B i C? I.
A nie I C?
Na drzewie jest A, B i C. A, B spadło, co zostało?
I.
Mać! <laughs> Jaki jest twój naturalny kolor włosów, że tak zapytam?
Blond.
No i fajnie, <laughs> no i pogadali.
No.
Kurczę, nikt mi jeszcze nie odpowiedział w przeciągu 2 lat, czy zostało I. Nikt!
A nie I I C?
Elegancko.
No i C!
No i C jest.
No tak.
A gdzie mieliśmy jechać na jedzenie?
No tu.
Nie.
Apinantom.
Proszę.
Trzeba sprawdzić, czy świeże mięso mają, bo to...
My mamy, więc ja dziękuję. Aha.
No i co? No i widzisz?
Poczekaj. Tu już masz jednego. Tu już masz drugiego.
<laughs> Co on robi? Co pan
Co za
No, no, no.
robi?
psychopata, proszę go zatrzymać, mi też próbował
To mój
No, no, no,
Pana.
ojciec, to mój ojciec,
no.
Mi też próbował
proszę pani.
Pana, proszę pana.
Tak, próbował cię za... Gdzie? Wsiadaj, wsiadaj, Ruda, wsiadaj, wsiadaj! Uciesz mi, kurwa, nie przed maskę wchodzisz.
Jak krzyknął jeszcze. Na pobocze zjedziemy, proszę pana.
Halo, obywatelu!
Pobocze, no.
421, kod
Zgasi pan silnik.
Halo.
3,
Podbiegnij tutaj.
Zgasi obywatel silnik, dobrze?
Silnik zgaś.
Dzień dobry, obywatelu.
Witam, dzień dobry.
Byłam Pablo Pisicela, numer oznaki 464. Prawo jazdy, dowód osobisty poproszę.
Jasna sprawa. Nie ma jak najmniejszego problemu.
Oczywiście. Andrew Shipa.
Boże, cipa.
Tak, to jestem ja, jestem od was.
Andrew.
Ilu na razie. Ale co ja odpierdolę? Przecież nic nie zrobiłem.
Czemu ty z jakimś ziutem jeździsz, co ten, no?
Andrew, nie przeklinaj!
To jest mój kuzyn.
Czemu on bije obywateli wszystkich?
Kajtek do mnie! Kajtek do mnie! Kajtek do samochodu.
Co tu się
To mój kuzyn.
To jest twój syn?
Nie, syn, nie mam syna.
Co tu się
A kto? I czemu z nim jeździsz, jak on bije wszystkich?
On jest upośledzony, no.
Czemu on bije jakiegoś dziada?
Zajmuję się nim, jest to czarny Chińczyk, adoptowałem go, moja ciotka go adoptowała, muszę z nim spędzić 2 dni przed robotą.
Czyli on ma problem, tak?
Potem wracam do was.
Jestem specjalistą.
Zamknij mordę, Kajtek, cicha buzia.
Cicha buzia i ty.
Nic nie zrobiliśmy,
Panie Andrew. W dniu dzisiejszy mandacik będzie.
Tak. Ale za co? Za co?
No coś za chwilę wymyślę, spokojnie.
Panie Pisicela, nic nie zrobiliśmy. Kajtek trochę No oczywiście, że są.
Pasy są?
Zawsze zapięte.
Białko w shakerze jest?
No oczywiście, że tak.
Kreatyna była rano dzisiaj?
Oczywiście, że tak.
Ile gram?
Jedna miareczka, 5-gramowa, panie władzo.
Przyjął. Dobrze. Siłownia była dzisiaj?
Oczywiście, że tak. Trening barków. Kajtek, byłeś na siłowni, czy ci przez łeb?
<laughs>
Byłem na tej miejskiej, na plaży.
Cicha buzia, Kajtek.
Tak.
Dobra, chłopaki, tylko wolniej proszę i nie bić mi obywateli, którzy jeżdżą meleksami, dobrze?
No.
Jasna sprawa. Słyszałeś, Kajtek?
Po zgaszeniu sygnalizacji można odjechać.
Nigdy tego więcej nie zrobię.
Do widzenia.
Pilnuj tego kajtka, no.
Dziękuję, do widzenia.
Miłego dnia.
Wzajemnie.
Ty, coś stoi chyba, albo mi się wydaje. 464, wsparcie będzie potrzebne na dwójeczce, będzie 80 za kasetkowiczem Sandy. No, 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 no. No wsiadaj! No wsiadaj, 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 będziemy ścigać. Szkoda, że Jacka teraz nie ma na czacie. Byśmy pokazali skalę, w jaką jest lecony z tym wsparciem, nie? Naprawdę. Bo to, co oni odpierdolą, woła o pomstę do nieba. Nie, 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 nie. Ja jestem oficerkiem. Ja jestem oficerkiem. Ja nie mogę jeszcze krzyczeć. Nie wiem, czy będę w ogóle wyżej, zacznijmy od tego. Ja nie będę krzyczał. Nie. Mi po prostu nie wypada. 464 na dwójeczce, 80 za kasetkowiczem. Zapraszam serdecznie. No. No i witam. No i co, źle? Daj spokój, kurwa. A może mnie nie słychać na tym radio?
Radio check. No działa.
20, 20, 20.
W sumie to Grapeseed trochę. Cały czas się tu motamy, calutki czas.
Co ty za pojazd ścigasz?
Wie co to jest, ale arabową kasetkę.
Ale offroad czy nie?
Nie, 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 nie.
Jadę.
Prawdopodobnie lecimy do autostrady z Grapeseed. A to dowiemy się za 15 sekund. Co on Może zareagujcie na tę utratę.
To jest to jest ze służby pewnie skoczył.
Dobra. On czeka na ziomków, tak na 99%. O!
Ojojku.
No już można, już można, już można.
Dobra, przyjął.
Dobra. Motocykl za nami ogólnie. Tankuję. Twoja mać.
Do zachodu.
Do zachodu.
Ciężarówkę. Nie robi złota.
Ciężarówka.
Południe do Weasel Newsa.
Weasel Newsa.
Bokiem.
Przemuś, I love you.
I do wschodu, do czerwonego.
Serio.
Czerwone lewo i wjeżdża na czerwony.
Ja się o prawdę nie obrażę.
Strzał do północy, do Daily Globe.
Nieruchoma? Przecież on fruwa.
No my też. Weź mu Janek rób z dupy garaż, bo on normalnie to Ender Pearl rzuca.
Nie. Leci przecież.
Nie gadaj.
Fura podstawiona, blista na autostradzie.
Ładuj.
Autostrada cofa się pod niego fura.
Ja nie zdążę.
Tam do fury.
Tej zera leci sobie do południa. I uwaga.
Ale co, nie dostał tej zera?
Nie dostał. Lewy skrajny na Delpera będzie wyjeżdżał sobie do drzewka.
Jaki kolor blisty? Jaki kolor blisty?
Szara blista.
Kurwa.
Pół raczej jest.
Nie no, białe nie!
On dostał ten taser, ale przez to, że są problemy, no to wiadomo.
Przemek! No co ty? Ale blisko to ja chyba nawet nie dogonię. Nie, nie mam wizji niestety. Dobra, status sieci, Janek, idziemy.